Kontynuacja budowy drogi ekspresowej S sześćdziesiąt dziewięć Bielsko-Biała Żywiec Zwardoń, odcinek węzeł Mikuszowice Żywiec. Umowa numer G D D K I A oddział Katowice jeden S sześćdziesiąt dziewięć dwa tysiące czternaście. Projekt współfinansowany jest ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Znajduje się on na liście projektów indywidualnych tego programu do osiemdziesięciu pięciu procent wydatków kwalifikowanych. Jego pozostałe koszty będą pokryte z Funduszu Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Kontrakt dotyczy kontynuacji budowy drogi ekspresowej S sześćdziesiąt dziewięć Bielsko-Biała Żywiec, odcinek od węzła Mikuszowice, Żywiecka Bystrzańska do Żywca. Ma długość piętnaście kilometrów pięćset sześćdziesiąt metrów i w całości przebiega po nowym śladzie. Kwota kontraktu brutto to dwieście sześćdziesiąt milionów dziewięćset osiemnaście tysięcy sześćset trzydzieści jeden złotych. Zaplanowany czas realizacji to dziewięć miesięcy bez okresów zimowych, to jest od piętnastego grudnia do piętnastego marca. Zgodnie z planem realizacja kontraktu i roboty trwają od drugiego lipca dwa tysiące czternastego roku do drugiego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Pod względem administracyjnym projektowany odcinek drogi ekspresowej S sześćdziesiąt dziewięć Bielsko-Biała Żywiec leży na terenie województwa śląskiego w obrębie powiatów bielsko-bialskiego i żywieckiego. Początek opracowania zlokalizowany jest za wybudowanym wcześniej węzłem Mikuszowice. Projektowany odcinek drogi ekspresowej łączy się tam z gotową już drogą ekspresową S sześćdziesiąt dziewięć, tak zwaną północno-wschodnią obwodową Bielska Białej. Koniec kontraktu łączy się poprzez węzeł Żywiec ze zrealizowanymi już wcześniej odcinkami A jeden i A dwa drogi ekspresowej S sześćdziesiąt dziewięć Żywiec-Przybędza.
Realizowany kontrakt jest kontynuacją wcześniejszej inwestycji budowa drogi ekspresowej S sześćdziesiąt dziewięć Bielsko-Biała Żywiec, która rozpoczęła się dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Koszt całkowity projektu oszacowano wtedy na ponad miliard dwieście pięćdziesiąt osiem milionów złotych. Pierwotnie wykonawcą robót wyłonionym w trybie przetargu zostało konsorcjum firm Polimex Mostostal, Lider oraz Doprastaw i Zakład Robót Mostowych Mostmar. Obecnie kontynuację budowy prowadzi Mota Engil Central Europe S A. Nadzór inwestorski sprawowało i sprawuje nadal konsorcjum firm La France Polska Spółka z o o oraz Invest Complex Spółka z o o. Parametry techniczne budowanej drogi ekspresowej zakładają, że będzie to droga klasy S o kategorii ruchu K R sześć przy obciążeniu stu piętnastu kilonewtonów na oś i prędkości miarodajnej sto kilometrów na godzinę. Pasy ruchu to dwie jezdnie po dwa pasy o szerokości trzy i pół metra, pas awaryjny dwa i pół metra, szerokość pasa dzielącego wraz z opaskami i zakładaną rezerwą na trzecie pasy ruchu dobudowywane od środka wynosi dwanaście metrów. Na realizowanym odcinku budowane są cztery węzły drogowe. Węzeł Wilkowice na przecięciu S sześćdziesiąt dziewięć z ulicą Wyzwolenia w Wilkowicach, węzeł Buczkowice na przecięciu S sześćdziesiąt dziewięć z istniejącą D K sześćdziesiąt dziewięć w Rybarzowicach, węzeł Łodygowice na przecięciu S sześćdziesiąt dziewięć z ulicą Kasztanową w Łodygowicach oraz węzeł Żywiec łączący się poprzez rondo z drogą D K sześćdziesiąt dziewięć i drogami wojewódzkimi numer dziewięćset czterdzieści pięć i dziewięćset czterdzieści sześć oraz włączający nowo wybudowany odcinek S sześćdziesiąt dziewięć do istniejącej drogi ekspresowej S sześćdziesiąt dziewięć w kierunku na Zwardoń. Budowanych jest też dwadzieścia pięć obiektów inżynierskich o łącznej długości około trzech kilometrów, między innymi mosty i wiadukty, estakady oraz kładki dla pieszych. Ważnym elementem kontraktu są nowoczesne urządzenia ochrony środowiska, przepusty dostosowane do migracji zwierząt, ekrany akustyczne, kanalizacja deszczowa, rowy drogowe o przekroju szczelnym, urządzenia oczyszczające ścieki drogowe oraz pasy zieleni ochronnej. Od początku realizacji kontraktu najbardziej zaawansowane były prace przy budowie obiektu M S zero jeden nad rzeką Białką. To most w ciągu drogi S sześćdziesiąt dziewięć o długości stu dwudziestu pięciu metrów, czteroprzęsłowy o ustroju nośnym, kablobetonowym, dwudźwigarowy.
Jesień dwa tysiące dziesiątego roku była również okresem, gdy trwała mobilizacja ludzi i sprzętu na budowie węzła Buczkowice, gdzie na potrzeby realizacji kontraktu stawiano nową betoniarnię. W pobliżu betoniarni zaprojektowany został największy na kontrakcie obiekt estakada E S zero dziewięć o długości około tysiąca dwustu osiemdziesięciu metrów. Obiekt budowany jest w ciągu drogi S sześćdziesiąt dziewięć nad miejscowością Rybarzowice, ulicą Żywiecką i rzeką Żylicą. Ustrój nośny, dwudziestodwuprzęsłowy, ciągły, dwudźwigarowy o konstrukcji zespolonej stalowo-żelbetowej. Wśród obiektów wznoszonych w pierwszej kolejności znalazł się również wiadukt W S dziesięć w ciągu drogi S sześćdziesiąt dziewięć nad drogą D W dwadzieścia cztery, ciekiem wodnym oraz ulicą Żeromskiego. Wiadukt będzie miał dwieście dwadzieścia sześć metrów długości, sześć przęseł, ustrój nośny sprężony, ciągły, płytowo-belkowy. Rok dwa tysiące jedenasty minął zdecydowanie pod znakiem przygotowań do robót branżowych oraz przekładania urządzeń obcych. Wznoszone były też obiekty mostowe. Przy większości z nich prowadzono palowania, wznoszono podpory i słupy, by następnie móc przystępować do betonowania płyt ustroju nośnego. W drugiej połowie roku dwa tysiące jedenastego wykonawca zintensyfikował realizację robót ziemnych, wykopy i nasypy, a ich wykonanie sięgało w najlepszych miesiącach prawie trzystu tysięcy metrów sześciennych. W roku dwa tysiące dwunastym wykonawca angażował do prowadzenia robót około ośmiuset pracowników z kilkudziesięcioma jednostkami sprzętu budowlanego i transportowego. Kontynuowane były też prace na obiektach mostowych, gdzie średnie zaawansowanie wyniosło ogółem aż sześćdziesiąt siedem procent. Większość obiektów gotowa była już w stanie surowym. Najbardziej zaawansowane w ponad osiemdziesięciu procentach były M S dwanaście, M S trzynaście. Podobnie, bo w siedemdziesięciu procentach gotowe były obiekty W S piętnaście oraz W S jedenaście.
W czerwcu dwa tysiące dwunastego roku na największym obiekcie E S zero dziewięć w Rybarzowicach zakończono prace związane z nasuwaniem i montażem stalowych belek konstrukcji nośnej i zaawansowanie robót przekroczyło tu sześćdziesiąt procent. Lato dwa tysiące dwunastego roku jest też czasem przyspieszenia robót drogowych, głównie wykopów i nasypów, do dwudziestu procent zaawansowania. Zakończono prace przekładkowe urządzeń infrastruktury technicznej na drogach dojazdowych i przepustach. Prace przy kanalizacji i odwodnieniu zrealizowano w czterdziestu procentach. Skarpy wykopów wzmacniano przed osuwaniem poprzez gwoździowanie. Do połowy dwa tysiące dwunastego roku z dwóch i pół miliona metrów sześciennych robót ziemnych zrealizowano około sześćdziesiąt procent. Trwały też prace przy odprowadzaniu wód opadowych. W budowie było siedemnaście zbiorników, z czego czternaście zrealizowano w dziewięćdziesięciu procentach. Uregulowano koryto potoku Kielichowiec, porządkując i wzmacniając jego skarpy. Wykonawca zabezpieczył też siedliska płazów poprzez specjalne płotki i siatki ochronne. Niestety, w decydującym dla realizacji kontraktu roku dwa tysiące trzynastym dotychczasowy wykonawca przestał realizować roboty zgodnie z podpisaną wcześniej umową. W związku z tym trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku zamawiający, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, z przyczyn leżących po stronie wykonawcy wypowiedziała dotychczas obowiązującą umowę. Po czterech latach realizacji kontraktu do chwili jego zerwania zaplanowane prace wykonane zostały w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego w siedemdziesięciu pięciu procentach.
Zaawansowanie realizacji robót drogowych wyniosło średnio pięćdziesiąt trzy i pół procent. W tym zakresie wykonano między innymi sześćdziesiąt dziewięć procent robót przygotowawczych, osiemdziesiąt trzy procent robót ziemnych, pięćdziesiąt cztery procent podbudowy, dwa procent nawierzchni i dwadzieścia sześć procent robót wykończeniowych. W sześćdziesięciu procentach zrealizowano elementy wyposażenia ulic, a w czterdziestu procentach urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego. Zaawansowanie realizacji odwodnienia korpusu drogowego, w tym dziewięćdziesiąt sześć procent przepustów, sześćdziesiąt siedem procent kanalizacji deszczowej i osiemdziesiąt cztery procent zbiorników retencyjnych. Najbardziej zaawansowanym był odcinek drogi od węzła Mikuszowice do węzła Buczkowice. W zakresie robót drogowych wykonano tu już warstwy konstrukcyjne nawierzchni, łącznie z warstwą podbudowy bitumicznej. Zaawansowanie realizacji obiektów inżynierskich wyniosło siedemdziesiąt osiem procent. W tym zakresie dwa wiadukty W D zero cztery w ciągu ulicy Rolniczej w Wilkowicach oraz W D szesnaście w ciągu ulicy Jana Pawła w Pietrzykowicach zostały całkowicie ukończone i oddane do użytkowania. Budowę mostu M S czternaście doprowadzono do etapu nasunięcia konstrukcji stalowej. Również na estakadzie E S zero dziewięć w sześćdziesięciu procentach wykonana została płyta ustroju nośnego. Na pozostałych obiektach płyty ustroju nośnego zostały wykonane w całości. W tej sytuacji drugiego stycznia dwa tysiące czternastego roku ogłoszony został przetarg na kontynuację budowy drogi ekspresowej S sześćdziesiąt dziewięć Bielsko-Biała Żywiec-Zwardoń, odcinek węzeł Mikuszowice Żywiecka Bystrzańska do Żywca. Jego celem było wyłonienie nowego wykonawcy i kompleksowe dokończenie pierwotnie zaplanowanych, a niedokończonych przez poprzednich wykonawców dwudziestu pięciu procent niezrealizowanych robót budowlanych. W wyniku rozstrzygnięcia przetargu nowym wykonawcą robót została firma Mota Engil Europe S A z Krakowa, z którą drugiego lipca dwa tysiące czternastego roku podpisano umowę na dokończenie kontraktu. Jednocześnie z dniem podpisania umowy rozpoczęto prace budowlane. W pierwszych tygodniach realizacji kontraktu w zakresie robót drogowych wykonawca skupił się na przygotowaniach do układania nawierzchni, a największe zaawansowanie rzeczowe, około trzydzieści procent, osiągnął w zakresie układania warstwy wiążącej. Wykonywano też prace z zakresu zieleni drogowej, elementów wyposażenia ulic i inne roboty wykończeniowe, których średnie zaawansowanie wynosiło już około dwunastu procent. W zakresie robót mostowych najbardziej intensywne prace trwały na obiektach M S zero pięć i W S osiemnaście gdzie wykonywano instalację odwadniającą z zastosowaniem rur H D P E. W zakresie robót branżowych na kontrakcie do końca września dwa tysiące czternastego roku największe zaawansowanie osiągnięto przy budowie i zabezpieczeniu cieków wodnych trzydzieści osiem procent oraz energetyce siedem procent. Podsumowując pierwsze tygodnie realizacji nowego kontraktu, można stwierdzić, że sprawna mobilizacja ludzi i sprzętu oraz dobra organizacja pracy i sprzyjające warunki pogodowe sprawiły, że planowany termin zakończenia robót w lipcu dwa tysiące piętnastego roku nie jest zagrożony.